Witam was wszystkich, moi drodzy, bardzo serdecznie po, no, na pewno nie krótkiej przerwie, słuchajcie. Po długiej przerwie, naprawdę bardzo długiej przerwie, bodajże dwu, czy tam trzytygodniowej, no prawie miesięcznej, nie ukrywajmy. Miałem zepsuty komputer, to raz. Ja będę się po prostu powiem powody. Miałem zepsuty komputer, jeszcze mi wychodzi zaziębienie, był chory, tak, no i wszystko się przerodziło w straszliwie długą, długą przerwę, no. Ja za to oczywiście nie poradzę, więc co ja mogę tutaj powiedzieć, ale w międzyczasie, jak będziemy tutaj grać, zacznijmy odcinek. To słuchajcie, ja muszę powiedzieć, mam jeden bardzo duży dylemat, a mianowicie tym dylematem jest to. Dobra, to sam do tego przejdę. Stwórzmy nową grę na sam początek. No, tragicznie tak zacząłem z wytłumaczeniem, ale to nie o to w tym wszystkim chodzi. Okej. Co tutaj mieliśmy? Na czym my skończyliśmy? Chyba wynaleźliśmy jakieś tam tematy do gier, zrobiliśmy swój silnik bodajże? Czy nie? Chyba zrobiliśmy. No i okej. Historia, macie historię gry. Co ostatnio zrobiliśmy? Master for... Aha, na konsolę wydawaliśmy gry. WWE, gówniano mi wyszło. Elder Fagot, TSXD. Okej. No dobra. Dobra, słuchajcie, zrobimy sobie WWE 2K4. Okej. To tak zrobimy. Sport. No, sport powiedziałem. Symulacja. Kurde. Na co ja to mogę wziąć? Dobra, niech będzie taki masz buton i tak dalej. Dobra, niech będzie WWE 2K4. P, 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 4. Dalej. Okej, rozpoczynanie. Dajmy sobie do połowy ten silnik. Jak zawsze, rozrywkę tu, no i to dalej to już pamiętamy z poprzednich odcinków. Podobnie tak zrobię. Dobra, to przechodzę do wyjaśnienia. Zaraz, ja skończyłem. Tak, skończyłem na tym, że dialogi na mało, projekt poziomów tutaj, sztuczna inteligencja tutaj. Słuchajcie, skończyłem na tym, że mam dylemat z tym Papers, Please i Gwintem. Słuchajcie, Gwint, nagrywam go jako serię, tak? To wiemy. Jeżeli ktoś to ogląda, więc nagrywam to jako serię. Ale ja nie będę jej wrzucał tak non stop. Tak, no, trochę taki dylemat, czy ją wrzucać tak serię, tak wiecie, co dany dzień. Ale no właśnie z tym mam problem, bo mi się wydaje bynajmniej, że ja bym wolał prowadzić serię Papers, Please w tym momencie. Nie wiem, mi się przyjemnie gra ostatnio w Game Dev Tycoon. Więc no takie jest moje zdanie, no, dużo nie mam co mówić po prostu. A jeżeli chodzi o Papers, Please. Oż ty w dupsko, udało mi się!
A 9, 8, no dobra, 9, 8, o, jeszcze jest, ty. Dobra, no ósemka, no rekord chyba u nas. No i słuchajcie, wracając do tego papera. Stwórz raport, także tak, ja chyba zawieszę tą serię. Po prostu, nie wiem, według mnie jest ta seria taka mozolna, tak. Prowadzi się w miarę okej, ale do oglądania jest taka, tutaj przybiję to, tam, tamto. I chyba po prostu tą serię zawieszę. A zamiast tego, nie wiem, wykombinuję jakąś grę, nie wiem, na przykład indie lub coś takiego. No ale to wszystko na razie, wiecie, no, jest w takich pseudoplanach. No dobra, chyba nie skończyłem jeszcze mówić o Gwincie. Gwinta będę wrzucał, tak mi się wydaje, że będę po prostu go wrzucał, co powiedzmy, nie wiem, dwa razy raz na tydzień? Jakoś tak, a Game Dev Tycoon będzie moją główną serią, aż przejdziemy całą grę, wszystko wynajdziemy, bo nie jestem w stanie po prostu prowadzić takich wszystkich serii naraz. Będę musiał rzucać dwa odcinki dziennie. Wiem, niepotrzebnie to pozaczynałem, ale mam już z tego nauczkę. Więc dobra, skończmy ten temat rozżalania się nade mną i nad moim życiem. A zacznijmy teraz grę z powrotem, okej. Udało nam się z tym WWN, to teraz zróbmy sobie średniowiecze. Ja wydaje mi się, że RPG powinny być bardzo dobre. I RPG sobie weźmiemy na Master V. Ile tutaj ma osób? 14, 4. No dobra, wiesz, Master V, Achme X i to będzie nie robot, tylko ropo, rop, rop, ropop. Dobra, byle co, słuchajcie, tytuł się nie liczy, ale to będzie, słuchajcie, gra o tym, że gramy tutaj taką kroplą ropy, no nie? I levelujemy sobie, na przykład bijąc w różne takie, nie wiem, jak to powiedzieć, i jak po prostu łączymy się z inną ropą, aż w końcu tworzymy kałużę i ta kałuża brudzi ludzi i wtedy dostajemy expa. Tak, i jak dostajemy tego expa, to możemy sobie ulepszyć naszą postać, a mianowicie tą postacią, no to jest, która jest ropa, oczywiście będą inne postacie, tak jak, nie wiem, później z ropy, jak weźmiemy całą ropę z ziemi, robimy taką falę tsunami i tak dalej. I słuchajcie, i to naprawdę będzie fajne, fajne, tak, to będzie najlepsza gra na świecie. To będzie najlepsza gra RPG z najlepszym drzewkiem, które ma tylko dwa drzewka. Atak i obrona, tak. Nie wiem po co to w ogóle, no ale jest. Trzeba się z tym pogodzić. Okej, dźwięk idzie na dół. Grafika idzie do góry. Dobra. Zobaczymy, czy nasza gra o kropli ropy nam przyniesie bogactwo. Na pewno nam przyniesie rekord designu, no ale jeszcze na bogactwo. <laughs> Dobra, zakończ. O, jeszcze na technologii beautiful. Dobra.
Słuchajcie, jeszcze myślę, o, 2D3, o, ba, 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 jasne. Skąd najpierw słyszę raport. Dobra, zanim przejdę do innego tematu. O, kupsko, proszę, nowy rekord, proszę, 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 dasz mi siódemkę, nie? Kur. Co za menda, no, co za menda dała mi siódemkę. Szlag by to. Co ja mam zrobić, żeby zrobić hit, no ja pierdzielę. Nie chcę tu sterczyć. Dobra, zrobimy sobie grafikę 2DV3. Bo 3DV1? No to niech będzie. Nowe biuro. Słuchajcie, no mam ten milion w kieszeni. I czy przenieść się? Nie, jeszcze nie w tym odcinku. W tym odcinku trzeba zrobić jakieś takie porządne pierdzielnięcie, porządną grę, a nie takie gówno, jak ja teraz robię, więc... Tak, tak trzeba zrobić, słuchajcie. Dobra, słuchajcie, co się miałem powiedzieć? Tak, czy nie zrobić serii z Surgeon Simulator po tym, albo zamiast Papers, Please, tak co nieco wrzucać, tak powiedzmy dwa odcinki <clears throat> Gwinta co tydzień i dwa odcinki Surgeona, a tak to lecę czasami po dwa odcinki dziennie na spontanie w Game Dev Tycoon. No, mogę się tak w sumie odpłacić za to, żeby tak długo nie było. W sumie to tak. No, mogę się w sumie opłacić, że za to, że tak długo mnie nie było. W ten sposób. No i tak się postaram bynajmniej, no ale jeszcze zobaczymy, jak to się potoczy. Okej, zróbmy sobie wyścig. Niech to będzie N, S, D, S. Nie, na F, S, D, N, S, D, S. Nie, nie, kurde, to trzeba weź, o czym będzie ta gra? Kurde, była o kropli ropy. Teraz będzie o Katarze. Tak. Nie, wyścigi? No dobra. Nie. Dobra, mam to w dupie. Zrobimy latająca bez ortografii kupa. I ta latająca kupa będzie sobie latać, tak? I ona będzie latała tak w powietrzu. I jak się przeszkadzali będą ludzie, nie? Tak na ulicy. I ci ludzie będą uciekać, co prawda, ale czasami w ciebie tak wlecą. I automatycznie wtedy twoja kupa się rozpada, tak? Bo jest mało wytrwała na takie typu uderzenia. I wtedy się rozważa takowe przeszkody, więc trzeba będzie na to uważać. I ścigamy się z innymi graczami. I tam będą klasy, takie szybka kupa, wolna kupa albo coś takiego i to będzie trzeba się eliminować. Wiecie o co chodzi, nie? Taka symulacja wyścigów takich rozpierduwa, ale tak dosłownie rozpierduwa. No dobra. A jak się będzie ta gra zaczynać? Od czego to się zacznie? Że każdy z graczy ma swoją dupę i one tak wylatują z tej dupy. <laughs> A sobie kuźwa myślę.
Dobra, nieważne. Zróbmy po prostu tą grę i zapomnijmy o całej tej sytuacji. Okej, okej. Dobra. <clears throat> PlayStation nie jest w ogóle ważny. Dźwięk jak najbardziej. Grafika jak najbardziej. Dźwięk, no niech będzie, że tu. Okej, that is fantastic, okej. No. Zobaczymy, co z tej gry wyjdzie. Musimy zrobić hit. No, jest już 10 minut, a ja jeszcze żadnego hitu nie zrobiłem. Takie półhity, to jest takie gówno wielkie. Co ja tu robię? I wanna kill myself. Dobra. Wydaj grę. No kurde, na co ja to wezmę? Latająca kupa, proszę! Jest! Będzie hit, ludzie! Jest! 10! Tak, kurna, tak, wreszcie jest hit! To będzie kuźwa, zaraz, którym się robiło screeny? Chyba przetestowałem źle, bo kliknąłem guzik od zatrzymania. Ale to nieważne, ale słuchajcie, jest chwila uwieczniona. Dajmy chwilę temu, bo to będzie kamień milowy, to będzie kamień milowy, o którym tak mówili na samym początku tej serii. Tak, zamknijmy. I zobaczmy, jak nasza kasa rośnie w oczach. A ja słyszę raport o grze, o latającej kupie. Widzicie, jednak kupa potrafi coś zrobić. Ona nie jest tylko śmierdząca. Ludzie jej nie doceniają. Ta kupa naprawdę może, może wszystko. Ta gra aż ma 100 tysięcy egzemplarzy. Widzicie? 100 tysięcy moich prawdziwych latających kup. W sumie nie moich. No ale latających kup zostało sprzedanych. Jesteśmy pierwsi w rankingu. Słuchajcie, oklaski, klask, klask, jak ktoś chce, niech napisze. Dobra, ja się podnieciłem. Słuchajcie, ale słuchajcie, widzicie, latająca kupa jednak coś potrafi. Potrafi zadowolić ludzi. No nie tylko śmierdzi, a każdy ją tak rzuca do kibla ze swojej dupy. No a oni powinni jej dać polatać. Kurde, na przykład nie wiem. Nie wiem. No ale kurde ma 9.5, tam 9,5 oceny. Dobra, my robimy od razu wszystkie badania. Ło, w mordę. A nie wiedziałem, że mi się to uda. Nowe biuro, oczywiście, że nowe biuro. <clears throat> Dobra, słuchajcie, jednak dzisiaj będzie nowe biuro. Teraz, kiedy masz większe biuro, możesz zatrudniać personel i budować światowej klasy zespół deweloperski, aby tworzyć jeszcze lepsze gry. No spoko, to zapamiętam sobie. No dobra. Mamy swoje biuro. Od garażu do biura. Od biura do ultrabiura. Od ultrabiura do megabiura. <laughs> Dobra, szkolenie. O, dobra, zarządzanie personelem. Już możemy, no tak.
Zatrudnimy sobie. Za 1,5 mil... Propozycja? Odszyfruj. Dodatkowa oferta. Nasi agenci pożyczyli wyniki pewnych badań, które mogą Cię zainteresować. Spoko. Mikołaki. No to nie jest to, co ja to chciałem, no luzu. No dobra. Ale ludzie nie docenili latającej kupy. Tak nie doceniali kupy. A ta kupa jednak coś może. Naprawdę ta kupa ma swój honor, co? Okej, za 1 milion niech będzie złożone algorytmy, nasz pierwszy współpracownik, a my dalej robimy sobie nie szkolenie, badania. Niech będzie pasta taki przerywnikowy i zrobimy sobie taki porządny silnik wreszcie. Tak. To nie wiem, jak działa ta 3DV1. Na następny odcinek sobie to ogarnę, wiecie? Technologia. O kurna, ludzie! No ty masz fajną szybkość i badania. Dobra. Zatrudniamy cielnik. Średnie gry. Dobra, szkolenie, wdrożenie nowego personelu. No i lecimy. Dobra. Szkolenie jeszcze. Nie, nie będziemy robić szkolenia. Na razie kolejne badanie zrobimy. Otwarty świat, dokładnie. To tu mi chodzi do RPG. No, słuchajcie, no dzisiaj się udało. To jest naprawdę cud. Cud, udało nam się wreszcie. Wreszcie nam się udało zrobić hit. <clears throat> Wreszcie. Okej. Nie sądziłem, że, naprawdę nie sądziłem, że latająca kupa podbije świat. Boję się wyjść teraz z domu. W sumie. O kurna. Co jeśli mi taka kupa na twarz wyleci? Chyba za dużo grałem w tą grę. Okej. Nie mamy już punktów badań. O, w dupsko, nie ma, potrzebuję 20. No dobra. Nie ma problemu, robimy... O kuźwa. RPG. Ojej, prawie sobie ziewłem. I to będzie już test. Tak, to będzie test. I to będzie na Bena Oasis. Dokładnie tak. Achmakes. Test. Test. Seks. Dalej. Nie miałem słowa, żeby się zarymowało, no ale dobra. Silnik idzie na maksymalny dół. Nie wiem, co właśnie powiedziałem. Rozgrywka idzie na połowę. A później jak najbardziej w górę. No i dalej, okej.
A jestem zadowolony, słuchajcie. Normalnie chyba dwa odcinki dzisiaj wrzucę. A w sumie może tak wrzucę, bo w sumie słabo było, że nie wrzucałem żadnych filmów. Muszę jakoś rekompensatę wam dać. No niestety. Niestety. Niestety będę musiał się tym razem przyłożyć, okej. Czy nie niestety, bo w sumie co ja w ogóle gadam. Tak jestem podniecony tą kupą, że wow. Okej, dalej. No okej, mamy bardzo dużo technologii i designu. Okej. Nowy rekord. Mam nadzieję, że teraz to, co nam się uda zrobić teraz, w tym momencie, to będzie nasz drugi kamień milowy. To będzie coś, co podbije znowu świat, tak. Ładnie. Czyżby? Może? Może? Ósemka? No okej, no można powiedzieć, że już... No, można powiedzieć, że to nie jest kamień milowy, no ale coś dobrego już, tak? Okej. No będziemy się tak na ósemkach utrzymywać, to raczej będzie dobrze. Okej, odpowiedź zadania to raczej ważny czynnik, spoko. Teraz mamy równo 20 tego, to będzie tak, styl średniej gry, tyle lepsze dialogi. No a zaraz robimy silnik, jeszcze jedną grę i kończymy ten odcinek, ale smuteczek. Dobra. Naprawdę, powiem, że w Game Dev Tycoon naprawdę mi się lepiej gra niż Papery. Chyba bardziej lubię tą grę niż Papery, no. No jeżeli kogoś urazi, że zawieszam tę serię, no to przepraszam z góry, wiem, mogłem narobić nadziei, no ale... No ale... Wiem. Jak ktoś sobie może mnie skarcić w komentarzu, okej. Niech to będzie silnik, bo on taki trochę taki równy, tak po 3 tutaj ma, po 2, 2, tutaj ma takie ten, to takie 2 na 2, taki nie wiem, powiedzmy kwadrat, 3 na 3, to niech będzie Minecraft. Minecraft XP 12, 123, tak, to będzie bardzo dobry silnik. <coughs> Oj. Kaszel jeszcze dokucza, okej. Na pewno zrobimy jeszcze grę Minecraft, ale to nie w tym odcinku, bo będzie za dobrze nam. Okej, zrobię pieniądze pół miliona, bardzo miło. Wiecie co, ja może zrobię cięcie, jak się coś po prostu wydarzy, to do was wrócę, okej? Okej. Wracam, bo Nintendo zapowiedziało popularną konsolę TES, jakoś tam, nie, następcę popularnej konsoli TES, a to jest Super TES. Dobra, to ja robię cięcie dalej. Okej, już jestem. Silnik Minecraft XP 123 jest już gotowy. Stwórzmy nową grę. Co ja chcę? To będzie średnia gra. To będzie gra dla...
O kurna. Czemu nie ma klocki takiej, kurde, tylko takiego tematu jak klocki? A. No dobra, sport. Symulacja. Vena Oasis. Średnia gra. WWE 2K 6, 6, tak. To będzie takie połączenie już takich prawidłowych, no wiecie, o co chodzi. 3DV1 tym razem. No, 2DV3 nie będzie, pójdźmy do 2DV3, popularną grafikę. Teraz na pewno nie, bo to jest 3D, no ale dobra. Aha, teraz mamy coś takiego jak etapy, które ja i pracownicy tworzymy, czyli na przykład do technologii idzie rozgrywka, nie, idzie do designu rozgrywka. Ty możesz iść do tutaj, iść tutaj do silnika. Masz dużo technologii, więcej niż ja. Mierza satysfakcja, procesorki przerywnikowe. No spoko. Okej. Niech będzie tyle. Rozgrywki jak też będzie tyle, to będzie tyle. No i słuchajcie, potrzebuję więcej pracowników, bo ja tutaj chyba nie ogarnę tego, nie? Tak sam. Takiej dużej gry. No. Niestety. Słuchajcie, czasami jeszcze tych pracowników będzie trzeba na urlop wysyłać. To jest bardzo nieprzyjemne. Bardzo. Czasami jest sytuacja kryzysowa, takie buty są, nie? Dobra, lepsze dialogi. Nie będą takie realistyczniejsze, bo wiecie, jakieś tam przed walką jakieś tam trzeba, wiecie, się pokłócą czy coś, no i wiecie, no wiecie, no rozumiecie. No, tak, dokładnie, okej. Aha. No i już kolejny etap będzie już przeciążeniem dla naszych tutaj umysłów. Dla mnie i tego umysłu, Zafro. Też jest czarny, no w sumie ja nie jestem czarny, no ale moja postać jest czarna, więc on ma respekt u niego, tej naszej postaci. Okej, grafika tu, dźwięki tu, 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 nie, dźwięki, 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 projekt świata idzie tu, kuźwa, nie, to ty idziesz tu. Co do ciula? Okej, nie będzie. Nie, otwarty świat, nie, nie wchodzi w grę, okej. Dobra, okej, kontynuujemy dalej. Nasza ostatnia gra w tym odcinku, co prawda, no ale jest już 22 minuty odcinka, więc wow, dotrwaliśmy, mam nadzieję, kto dotrwał, to pozdrawiam go. Po prostu, naprawdę, musimy go wysłać na urlop, bo jak widzimy, zmęczył się, przeciążył mu się mózg, spalił mu się dysk główny. Zresztą tak jak mi, ale nie spalił, tyle, że mi się po prostu zepsuł. No właśnie, teraz już macie przyczynę przy okazji.
Okej, teraz są popularne strategie. No ale kurna, co ja zrobię? Ja nie mam nic do strategii, no kurde mać. Nie wiem, na przykład druga wojna światowa, czy cała wojna, po prostu, nie? To jeszcze okej, a tak to... No średnio bym powiedział, okej, rozwój postaci nie mogę, no to ciul wam w dupę. 2K6, 2K6. 8, 6, no średnio. 8, 7, 7, 7, 7, 7. No dobra, 7 nie będzie. Ciekaw jestem, co spierdzieliłem, no ale dobra. Ile sprzedamy? No 25. Zaokrąglając. Dobra, słuchajcie. To ja wam dziękuję bardzo serdecznie za obejrzenie tego odcinka. Jeżeli film ci albo wam się spodobał, to zachęcam do tego, co każdy o to prosi, więc no. Tu mamy jeszcze jakieś na koniec jakieś wiadomości branżowe za pewnym CD, okej. W relacjach między Wona a Ninvetto. No dobra, dobra, ale już słuchajcie, chcę odcinek zakończyć, ludzie, tak, dobra, Ninvetto ogłosiło, że projekt handlowany gówno. Silnik, aha, dobra, okej. Dobra, słuchajcie. Ja zapisuję już. I tak, ponownie wam dziękuję bardzo serdecznie za obejrzenie. Jeżeli już to mówiłem, więc no to co by dodać. Wracam z powrotem, więc no co dzisiaj jeszcze, co by dzisiaj wam tu wrzucić? Tylko Game Dev Tycoon, bo dzisiaj dużo czasu nie mam, ale jutro postaram się o Game Dev Tycoon. I może pomyślimy nad Paperami Surgeon Simulator, ale to wam powiem w Game Dev Tycoon jutro, więc chrapkę zachowam na później. Więc ja się z wami już żegnam, dziękuję wam bardzo serdecznie za obejrzenie. Cześć!